To jest mój alfabet, a ja jestem reżyserem filmowym, nazywam się Krzysztof Zanussi. Kalina Jędrusik. Z panią Kaliną Jędrusik nie miałem nigdy zawodowo do czynienia i myślę, że nie umiałbym napisać dla niej roli, dlatego tak się stało. Znam ją towarzysko, była osobą niebywale kolorową, bardzo zabawną. Widziałem ją jeszcze bardzo dawno, na początku jej kariery, pamiętam w Sopocie, w tych resztkach dawnych budynków przy molo był teatr i tam wystawiano chyba Drzwi zamknięte Sartre'a i chyba tam zobaczyłem ją po raz pierwszy, no już z taką przedziwną manierą, bo ona mówiła takim dziecinnym głosem, a była szalenie pulchną i bardzo seksowną osobą, więc był to taki kontrast zamierzony. Podobno była to wizja, którą tchnął w panią Kalinę Jędrusik pan Dygat, z którym była związana rodzinnie, ale nie chciałbym w to wnikać, bo kto to wymyślił, to wymyślił. To było troszkę podobne do czegoś, co wniosła Marilyn Monroe w Ameryce, to znaczy kobieta, seksowna kobieta dziecko, coś perwersyjnego, ale coś bardzo sztucznego zarazem i bardzo zabawnego, bo to była kobieta jakby nie z tego świata. Ona była ze świata marzeń, urojeń, wyobrażeń, ale to nie była kobieta z krwi i kości. Chociaż jeśli chodzi o krew i kości, była imponująco atrakcyjna, więc tego też nie można jej odmówić. Widziałem wiele razy panią Kalinę w różnych spektaklach teatralnych. No oczywiście najcudowniejsza chyba była w kabarecie, gdzie ta pewna przesada no była jej atutem, jej siłą. No wreszcie bywała w filmie. Pamiętam, jak jeszcze byłem chyba wtedy studentem szkoły filmowej, jak gruchnęła wiadomość, że Has się załamał, ponieważ ona grając w lalce przełamała to, co Has zarządził, mianowicie, że panie będą używały takiego makijażu z dziewiętnastego wieku, czyli dyskretnego, niewidocznego, bez żadnego czernienia rzęs. No i tutaj, jak podobno pani Kalina weszła na plan, to powiedziała, mowy nie ma i kazała sobie umalować rzęsy, po czym oczywiście pani hrabianka Łęska, czyli Beata Tyszkiewicz, zrobiła to samo. I no niestety lalka nie dochowuje wierności temu, jak wyglądały kobiety w tamtych latach, a ponieważ były to kobiety piękne, więc mogły sobie tak naprawdę pozwolić, szczególnie Beata Tyszkiewicz, na to, żeby grać bez takiego widocznego makijażu, ale przy temperamencie pani Kaliny Jędrusik to było podobno nie do przeprowadzenia i nawet Has, który no bardzo wiele umiał uzyskać od aktorów, tutaj podobno przepadł.
Pamiętam, że pani Kalina Jędrusik miała ogromny dystans do siebie, często żartowała na własny temat, żartowała na temat swoich semickich rysów i żydowskiego pochodzenia, opowiadała, jak w czasie wycieczki do Egiptu wielbłąd ją zrzucił, a ona powiedziała na to, no wiadomo, Arab antysemita. No a to oczywiście był dowód dystansu do siebie, ale było mi przykro, że Andrzej Wajda, robiąc tą now, nowszą wersję, skróconą wersję filmu według Reymonta, czyli Ziemi Obiecanej, skrócił scenę, w której no, była taka, taki orgiastyczny erotyzm tej postaci. Zrobił to bojąc się, że to będzie mu poczytane za antysemityzm. Oczywiście mogło tak być poczytane w tamtych latach, ale dla samego dzieła to nie było, to nie był dobry skrót, bo ona była w tym wspaniała. Zagrała to świetnie i w końcu, jak nie mamy jakichś, jakichś wyrzutów sumienia ukrytych, no to możemy taką rzecz oglądać bez żenady, że jakimś kraju, w jakiejś, w jakiejś grupie etnicznej znajduje się osoba o takiej wielkiej zmysłowości. No i cóż z tego, no są i tacy. Także pamiętam, samo odejście Kaliny było czymś takim zaskakującym, bo ona ze wszystkim się kojarzyła, tylko nie ze śmiercią. Ona się kojarzyła wyłącznie właśnie z życiem, nawet z pewnym rozpasaniem, z taką zmysłowością, z taką cielesnością. Tacy ludzie nie powinni umierać. A ona dość wcześnie odeszła i był to taki dla wszystkich smutek, bośmy się poczuli no, bardziej przemijający niż czuliśmy się wcześniej. Tak wspominam Kalinę Jędrusik. Nie zapominam o tym, jak cudownie śpiewała. Jak zawsze miała ten śmieszny, taki dziecinny głosik, jakby zrobiony, bo to przecież nie była jej, nie był to jej naturalny sposób mówienia, tylko taka manierka, którą używała skutecznie, więc mogę ją za to tylko pochwalić. <laughs> To jakieś ogromne moje zakłopotanie budzi fakt, że ja osoby, które znałem w życiu, oglądam na ekranie, kiedy ktoś inny je zagra. I to zdziwienie towarzyszyło mi przy Kalinie Jędrusik, świetnie, świetnie zagranej przez panią Dębską, tyle tylko, że to była pani Dębska, nie pani Jędrusik. Pani Jędrusik, jak każdy człowiek, jest niepowtarzalna. A jednocześnie w sztuce się dzisiaj wyżłobiła jakaś taka kolejna, na którą trafiają portrety aktorów odgrywanych przez innych aktorów. I to są inne osoby, bo aktor akurat no, jest już najbardziej niepowtarzalny. Łatwiej napisać pastisz, podrabiając jakiegoś pisarza, ale no nie sposób, można podrobić styl w muzyce, no ale podrobić osobę, osobowość, głos, uśmiech, oczy, kiedy to się nie wszystko zgadza, to jest niezwykle trudno, ale to jest interesujące, z tym, że dystans zawsze pozostaje.
Ja oglądając Kalinę Jędrusik zagraną przez panią Dębską, no miałem wrażenie, że oglądam inny fenomen, że się gdzieś indziej urodziła inna pani Kalina, bardzo podobna do tamtej, ale w żadnym szczególe nie identyczna, tylko troszkę inna. No i z tym się trzeba pogodzić. Tak samo patrzyłem na Marię Callas zagraną przez pana, panią Jolie, albo też Jamesa Deana, którego świetnie podrobił jakiś mało znany amerykański aktor. I on był rzeczywiście podobny, ale zestawiony z oryginałem, no zawsze był inną osobą. I stąd Kalinę akurat podrobić naprawdę nie można. Ale można z zaciekawieniem obejrzeć film o kimś do niej podobnym, kto mówi, że jest sam nią. To znaczy tak mówi postać z ekranu, że jest Kaliną Jędrusik, a my wiemy, że to tylko umowa, że to konwencja, że naprawdę tak nie jest.